Cześć, witam Was na moim kanale. Jak widzicie, znowu tacka. W tych dwóch rzędach wysiewałem na ostatnim filmie seler, a dzisiaj będziemy wysiewać cebulę. Jedna cebula to jest cebula szalotka, bardzo dobra. Nasiona mi zostały z zeszłego roku, tak więc jest bardzo smaczna, polecam do siewu. Druga natomiast to jest mieszanka odmian i mamy tutaj w tym miksie żółtą, czerwoną, białą i soplową. Tak więc możemy pomału zaczynać. Ogólnie cebulę powinniśmy wysiewać w marcu, tak jak widzicie tu na etykiecie. No ale mamy już po połowie lutego. Mamy bardzo ciepłą zimę. Wiosna też się w takich prognozach długoterminowych nie zapowiada jakoś bardzo, bardzo zimna, bardzo chłodna. Marzec ma być ciepły. Tak więc sobie pomału można myśleć o flancowaniu, o wysiewaniu nasion na rozsady. Tak, tu mam podłoże, to o którym mówiłem już ostatnio. Tak więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do poprzednich filmów o siewie. Otwory robimy po około centymetrze. Producent nawet przy tym mieszance nie określa głębokości wysiewu. Tutaj też nie. A jest głębokość wysiewu centymetr 2. Teraz już jest dobry czas na rozpoczęcie uprawy. <clears throat> O czym musicie pamiętać? O karteczkach. Opisujcie po prostu, gdzie macie jakie warzywa wsiane, nasiona. Spójrzcie, nasiona cebuli, szalotki wyglądają jak takie małe czarne węgielki, przez co są też o wiele łatwiejsze w siewie niż seler. Staramy się nimi trafić w dziurkę. Po jednej, jeśli wlecą po dwie, nic się nie stanie. Po prostu jak zaczną wschodzić, to wybierzcie mocniejszą sadzonkę, słabszą usuńcie. O czym należy pamiętać, to to, że po wysiewie, jeśli nie chcecie przykrywać różnymi foliami, niefoliami naszych rozsad, żeby szybko ziemia nie wysychała, to przykryjcie je woreczkiem foliowym lub też, o, tu jest jeszcze jedna torebeczka, lub też siejcie w gotowych inspektach, które można kupić. To Wam zaraz pokażę, że to jest mix odmian.
Pomimo tego, że to jest miks odmian, nasionka wszystkie są jednakowego koloru, jednakowego kształtu. Siejemy identycznie tak samo. Te oto nasze sadzonki zaraz przykryjemy podłożem. Spójrzcie, tutaj jeszcze ich zostało bardzo dużo. Ja nie będę wysiewał wszystkich, ponieważ mam jeszcze cebulę sadzoną z dymki ozimą. Będę też wysiewał pół kilograma dymki wiosennej. No ale takie fajne odmiany są smaczne. Ja lubię znowu niespodzianki, tak więc tu jest miks, więc zobaczymy, co się udało wysiać. Tak. Dobrze, zaraz sobie to oznaczymy, żeby było wiadomo. Tak. Tak oto zasypujemy podłożem. I to jest wszystko. I zostawiamy. Nie ugniatamy. O, nadmiar od razu zbieramy. I gotowe. Tak wysiane nasiona ja u siebie tradycyjnie zostawię w kotłowni. Jeśli Wy nie macie możliwości, to zostawcie je w garażu. Musi być oczywiście ogrzewany na początek, na wschody. W garażu, w pokoju na parapecie, gdzie macie miejsce. Jeśli wszystko będzie z wysianymi nasionami w porządku, od 2 do 3 tygodni powinny się już zacząć pojawiać małe sadzonki. Tak jak mówię, należy utrzymywać w miarę równą wilgotność, ale nie należy przesadzić. Lepiej, jeśli trochę nasze siewki przeschną, niż by miały mieć za mokro. To jest bardzo niedobre dla wszystkich nasion praktycznie. Nasiona nie lubią być zamoczone, zalane wodą. Dlatego też, jeśli zdecydujecie się na produkcję własnych rozsad, musicie o tym pamiętać. A teraz, nie przedłużając, napiszcie w komentarzach, czy Wy już macie jakieś wysiane nasiona na flance, na rozsady. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.